Panie Mirku, przerwa na kawkę! Ciastko przywiozła mi kawkę. Zmęczony?
Tak, zmęczony.
Od której siejecie?
Od yy, ósmej.
Z mlekiem może być? O kurde, co na nie leci?
Musi być z mlekiem, bo ci dwie wypiję.
Lubi pan kawę? Ja to kawosz jestem.
Nie no, ci, ciśnieniowiec jestem.
Yy, teraz taki mały lunch, ale za chwilę się obiad dogotowuje, to zaraz obiad będzie. O, ale maszynka. Oj, to babka. Ale zakurzyła.
Po takich górkach trzeba takim jeździć.
Panie Mirku, ciasteczka, a ma pan już. I co, jak wam idzie? Sucho tylko, co? Widzę, że się mocno kurzy, nie?
Teraz już się kurzy. Troszkę przeschło.
Deszcz by się przydał.
Zaraz po siebie by się przydał.
Mm. I teraz tak, panie Mirku, bo mm, sytuacja jest taka. Dzisiaj siew, a jutro wyjeżdżamy z opryskiem na chwasty. Yy, I właściwie ten...
Stąp.
<laughs> No właśnie, stąp pójdzie tutaj. Yy, stąp to jest środek na chwasty i trzeba go jak najszybciej jeszcze na w miarę wilgotną glebę yy, opryskać.
Tak.
Także jutro idzie tutaj stąp. Bo pierwszy raz w Szkotowie pojawiła się w uprawie cebula, ale to nie jest gospodarstwo ogrodnicze, to jest dużo obszarowe gospodarstwo, które sieje w strukturze, w swojej strukturze zasiewu ma zboża, rzepak, dołączyły buraki ostatnio i ziemniaki od kilku lat. No i teraz słuchajcie, w tym roku dwie nowości, czyli cebula siana e, przez dwa różne urządzenia, czyli e, siewnikiem takim jak tutaj zaraz zobaczycie, to jest e, siewnik do nas przyjechał punktowy z centrum Polski, można powiedzieć, że e, z Kalinowa to centrum Polski.
Punktowy. No.
I jeszcze będzie jeden siewnik, bo tak podzieliliśmy sobie, że pięć hektarów będzie punktowo, pięć hektarów tym siewnikiem i pięć hektarów zrobimy nowością siewnikiem, które też zobaczycie niedługo w filmie. No i w tym roku dołącza do nas jeszcze słonecznik, to też taka nowinka, my żeśmy już ten słonecznik posieli. Jak on będzie wzrastał, jak on będzie wyglądał, też będziecie mogli na filmiku u nas zobaczyć. Na dzień dzisiejszy, Mirku, te pięć hektarów posiejecie oczywiście w jeden dzień. Przyjechaliście rano, wyjedziecie po obiedzie, to żaden problem dla Was.
Tak, tak.
Ale powiedz coś więcej o tym siewniku. Co to za siewnik?
To jest siewnik włoskiej firmy Monosem. pięć czterdzieści pięć ma szerokości, trzy sekcje po w sumie trzydzieści rzędów cebuli.
Szerokości. Okej. Okay. Ty cebulę się już, już chyba od dziecka, co? Powiedz.
No nie, od sześciu lat.
<laughs> Myślałam, bo tam u Was w terenie to cebuli, co, co drugie pole to cebula.
No jest, jest, jest.
Bo właściwie ja podpatrzyłam w Waszych terenach uprawę tych, tych inności, bo u nas właściwie jest bardzo mało pól, gdzie sieje się cebulę, kapustę, seler, to są naprawdę wyjątki i raczej to są małe poletka.
No.
W takiej dużej obszarze jest bardzo mało takich gospodarstw tutaj warmińsko-mazurskim siejących cebulę. Jesteśmy jakby tutaj pierwsi, ale też pierwsi z nawadnianiem tej cebuli, bo właściwie tutaj ta cebula będzie nawadniana. Liczymy, słuchajcie, na dobry plon, bo cebula potrzebuje wody i tej cebuli potrzebuje od samego początku wegetacji. Tą cebulę należy podlewać małymi ilościami, ale częściej. Tak?
Tym bardziej, że tu jest ziemia trochę lżejsza, nie?
Piaski.
Piaski.
No, u Was to jest, u Was tak, dużo lepiej.
Wody potrzeba. U nas jest, no, nie, nie ma takich potrzeb akurat.
Mhm. Mirko, ale powiedz mi, jeśli chodzi o cebulę, jak mniej więcej z planowaniem cebuli, jak to wygląda? Ile cebula na przykład niepodlewana może dać z hektara, a ile polewana?
No, trudno mi powiedzieć, bo u nas tylko podlewamy.
<laughs> Słuchajcie, no z tego co ja rozmawiałam z rolnikami, to na przykład może być plon dwadzieścia ton, ale może być i trzydzieści, czterdzieści i pięćdziesiąt, więc y, jeśli będą dogodne warunki, y, bardzo y, wystarczające nawożenie, y, wystarczająca ilość wody, y, ciepła, bo to też zależy od ciepła, cebula też lubi dużo słońca w y, ostatnim etapie, wtedy ta cebula może dać i pięćdziesiąt ton z hektara.
Chyba że jest podlewanie kropelkowe, to może dać nawet i sto.
Może nawet i sto. No to słuchajcie, no to kto ma nawadnianie kropelkowe, niech się zastanowi nad cebulą. My się zastanawiamy nad nawadnianiem kropelkowym, ale to jest przyszłość, nasze marzenie. Być może, że się pojawi w gospodarstwie. Na dzień dzisiejszy jest taka sytuacja, że mamy ogromny zbiornik podwodny wody pod tym polem. Są to zbiorniki polodow-, bo tu u nas w naszych terenach były lodowce i to są zbiorniki polodowcowe, są jeziora nadziemne i są podziemne. Mamy mega dużo wody i tą wodę należy wykorzystać. Nie mamy jeszcze dużo osprzętu do nawadniania. Na razie póki co się dosprzętowujemy. Mamy jedną szpulę, mamy agregat, Mamy ciągnik z pompą i planujemy jeszcze zakup jednej szpuli. Jakby ktoś miał jakąś fajną szpulę używaną do sprzedania pięćset sześćset metrów, to chętnie kupimy w dobrym stanie, od razu mówię. Natomiast tutaj właśnie mamy studnię i chcemy tą cebulę nawadniać, bo cebula, no nie oszukujmy się, bez nawadniania da połowę plonu. Jakie ceny cebuli? osiemdziesiąt groszy, złotówka, no takie są przewidywalne ceny. Można sobie obliczyć, ile ton z hektara się spo- możemy spodziewać i jaki będzie zarobek. Jakie, jakie dokładnie nakłady, ja jeszcze Wam tego nie powiem, bo nie znam wszystkich y, zabiegów, to dopiero jest, y, będziemy w tej chwili y, to wszystko y, planować. Natomiast poszedł tutaj, y, poszła polifoska sześćset kilo i kanwil trzysta kilo. Y, no oczywiście jutro pierwszy zabieg na chwasty, potem oczywiście na grzyba trzeba chronić cebulkę. Co dalej, ja Wam wszystko będę mówiła, czy trzeba będzie jeszcze dodać azot, czy trzeba będzie dodać jakieś mikroskładniki, a trzeba będzie pewnie. Ważne przed sianiem cebuli, żeby zrobić badania gleby na mikro i makro. I takie badania żeśmy wykonali przed siewem w Olsztynie w stacji chemicznej. Takie badanie trwało około dwóch tygodni. Nie jest to drogie badanie, a bez tego badania raczej nie radziłabym siać cebuli, bo musimy mieć wszelką wiedzę na temat ziemi, na której cebula ma rosnąć, bo ma specjalne wymagania. No i co, zobaczmy, przejdźmy, zobaczmy, jak wygląda siewnik, jak wygląda siew cebuli w Szkotowie, bo to jest nowość. Ja się bardzo cieszę. Bez względu na to, jak ta cebula wyjdzie, to próbujemy, yy, doświadczamy. Yy, dlaczego? Dlatego, że mamy takie ziemie, a nie inne i musimy jakby szukać rozwiązań na to, żeby ekonomia w tym gospodarstwie yy, była i była opłacalna. Jeśli chodzi o zboża, no wiadomo, jak tutaj przyschnie, przyschną pola ze względu na suszę, plony są zbyt niskie, aby funkcjonować na przyzwoitym poziomie, aby ekonomia gospodarstwa była wystarczająca, więc szukamy odpowiednich roślin, które można by było podlewać, nawadniać, które dałyby nam taki plon, a żeby jakby zarobek był z hektara wystarczający, aby pokryć koszta uprawy w gospodarstwie. Chodźmy. E, teraz tak, Mirku, trzy jednostki prawie na hektar, mniej więcej jednostka to jedna paczka.
Na hektar.
Słuchajcie, koszt cebuli na hektar to jest, uuu, czekajcie, ponad dwa tysiące złotych. No ale to są wysokie koszta, ale potem można też i więcej pieniążków z hektara uzyskać, jak się roślinka dobrze nam urodzi. Tu mamy y, trzy różne odmiany i też z różnych firm. Y, robimy też doświadczenia. Mamy tak, firma Bejo, y, cebulka Armstrong Armstrong i to jest taki kolorek, tak wygląda. Tak wyglądają nasiona cebuli. Pięknie. E, mamy jeszcze tutaj, mm, to jest e, Ożarów Mazowiecki, dystrybutor, e, cebula Amfora, Moravo Seed. Moravo Seed. Tak wyglądają, czarnuchy takie, cebulka.
Ciężko ją znaleźć.
Słuchajcie, w jednej paczce jest, oko, jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy nasion. I siejemy takie trzy paczki, czyli dwieście, to jest sześćset, siedemset pięćdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt tysięcy cebul na jednym hektarze powinniśmy zebrać. Słuchajcie, dzisiaj jest przepiękna pogoda, takie są chmurki w Szkotowie. Idealna pogoda do siewu, tylko jeszcze czekamy na deszcz. No i jutro oprysk od chwastów, to jest bardzo ważne, żeby jak najszybciej wyjechać z opryskiem na chwasty. No i Panie Boże dopomóż, Panie Boże dopomóż, niech ta cebulka nam urośnie i będą pierwsze koty za płoty. Jeśli się okaże, że cebulka w Szkotowie wyszła, będziemy e, zwiększać produkcję cebuli do dwudziestu, a może trzydziestu hektarów. E, oczywiście jeśli będzie możliwość nawadniania, bo bez nawadniania na tych piaskach, co mamy, to nie wiem, czy by nam się piętnaście ton urodziło, bo jest zawsze u nas dużo suszy. Zobaczcie, padało trzy dni temu, jak się kurzy za ciągnikiem. Trzy dni temu spadło pięć litrów na hektar. pięć litrów na metr kwadratowy, ale to tak naprawdę jedyny deszcz po zimie. Czekamy na więcej opadów. Mirku, bo też przyuczasz naszego pracownika do siewu.
Tak.
Marcin zazwyczaj na co dzień jeździ sadzarką. Dzisiaj to jest dla niego nowość, bo sieje cebulę e, twoim siewnikiem, monosem. I powiedz mu, jak, jak mu idzie.
No nieźle mu idzie. Prowadzi go G P S, także tak.
Prowadzi go. Ale wiesz co? Mam do ciebie propozycję. Chodź, sprawdzimy, e, czy za siewnikiem nasionka cebuli są zmienne. Chodź, sprawdzimy go.
No możemy.
<laughs>
Tak od razu to nie znajdziemy.
Nie znajdziemy?
To nie jest tak łatwo.
O! One są bardzo...
No tu są
O, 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 słuchajcie, jest. Jest, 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 jest. Eee, takie nasionko malutkie. Eee, jest siane e, na mm, głębokość dwa i pół centymetra, co siedem centymetrów, czyli tak cebulka będzie rosła co siedem, co siedem, co siedem.
co siedem centymetrów.
Mirku, e, powiedz jeszcze mi, to jest siewnik, to siewnik punktowy?
Punktowy siewnik na tarczę pneumatyczny.
Na czym polega?
Ma sześćdziesiąt otworów na tarczy, powietrze zasysa ziarenko.
Aha.
W pewnym momencie jest opuszczane co siedem centymetrów.
Czyli jeśli chodzi o wysiew, bo siejesz już tym siewnikiem y, szósty rok, mówiłeś?
Tym siewnikiem.
Tak.
I powiedz mi, czy jeśli chodzi o jakość siewu i precyzja jest...
Precyzja na pewno. Nie zdarza się, żeby dwa ziarenka były w jednym miejscu.
Okej. I to jest bardzo ważne, bo nasiona są bardzo drogie.
Tak. Tak.
Słuchajcie, ponad dwa tysiące złotych nasiona na hektar. No, przy takich e, kosztach musi być e, precyzja w siewie. No i to jest, w Szkotowie wszystko jest. Jeszcze zresztą przyjechał fachowiec z Kalinowej, najlepszy operator, <laughs> także dzięki Mirek. Dzięki, że przyjechałeś. Idziemy. Idziemy na obiad. Robimy przerwę. Zjesz coś?
Mm.
No nie wstydź się.
Nie, no nie chodzi o zjedzenie, tylko my musimy to dzisiaj zasiać do wieczora.
No dobra, no to dwie minuty szybko zjesz obiad i jedziemy. Dobra?
No, Jacek już je.
Tak.
A teraz słuchajcie winowajca tego, jak się pole uprawia pod cebulę. Panie Jarku, proszę powiedzieć, jak pan przygotował pole. Co najpierw zrobiliście?
Tak. Najpierw jeździłem talerzówką wzdłuż po kamieniaczu, żeby zasypać.
Tak, a, a najpierw, najpierw to chyba pan odkamienił te pole.
No tak. Po...
Ile było kamienia z tego pola? Dużo czy mało?
O, nie wiem, ile autów zakupowałem.
Setki chyba ton.
Było dwadzieścia, dwadzieścia aut było.
Setki ton. Zabrało kamienia z tego pola.
No, dwadzieścia aut było.
No. Słuchajcie, tyle kamienia to było. Ym, kamień musieliśmy zebrać, bo on by po prostu przeszkadzał i w siewie, i nie pozwoliłby cebuli równo rosnąć. Tyle było tego kamienia.
Pobijałabyś.
Pobijałaby się.
Pobijałabyś.
No, kamienie zebraliśmy.
No i później poszły tak, jedna talerzówka poszła na sagię, druga na sagię i teraz przeciwnikiem w poprzek. Trzy razy trzeba jeździć.
A wał?
No a i no i jeszcze Jacek szedł, co ugniatał, żeby troszeczkę wyrównać.
Wyrównać i jeszcze też, żeby tą ziemię dobić, ale jeszcze też, słuchajcie, jest sucho, więc żeby nam też wilgoć nie uciekała.
Dognieść się. No to będzie właśnie.
Jacek to jest wał, który u nas chyba pracuje dwadzieścia parę lat, już można powiedzieć. Używamy go co jakiś czas. Nie był drogi w zakupie, ale co jakiś czas się przydaje. Jacuś.
Tak, no bo jak już przewidują suszę, to trzeba przygnieść ziemię, dlatego nie. A tak jak już mokrowa jest, to, to, to normalnie, nie u mnie tam.
No i Jacuś leci. To co, panie Jarku, pan leci dalej talerzować?
Tak, już mi niedużo zostało.
Obiadzik dobry był?
Dobry, dawno od szefowej obiadu nie jadłem, ale dobry, smaczny.
No właśnie, bo szefowa, szefowa ostatnio trochę nie gotowała.
Ale już teraz widać, że będzie tuż, tuż.
No, to już teraz szefowa będzie gotowała. Ja się nie rozdwoję, ja się nie rozdwoję. Panie Jarku, czyli tak, do wieczora ma być zasiane.
Tak. Powinien zasiać ten pan z Kalinowej.
Kalinowej.
Kalinowej? Mhm. Jak zwał, tak zwał.
Fajne chłopaki, fajne chłopaki przyjechali z Kalinowej.
Wiadomo, o co chodzi. Ja wiem, to jakie fajne to.
Fajne, fajne. Dobra, na razie, cześć.
<laughs> No to raczej.
Jarek to jest Jarek.